Dzień dobry, kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Czwartek. Wyczytałam, że dzisiaj jest ogólnopolski dzień walki z bezrobociem. Więc, kochani, no cóż, trzeba szukać pracy i zaczynać żyć w dobrobycie. To tyle. Kochani, a co u nas? U nas dzisiaj dzień pełen wrażeń, ale zanim powiem Wam, kto dzisiaj zagości u nas na grupie, chciałam Wam jeszcze raz serdecznie podziękować za wczorajszy dzień, za ogrom życzeń, które dostałam z Waszej strony, za życzenia na Messengera, te prywatne, na telefon i na jedną grupę, i na drugą grupę. Kochani, zrobiliście mi naprawdę wielką przyjemność. Nie spodziewałam się, że od tylu osób z Was dostanę życzenia. Jeszcze raz dziękuję. A kochani, a dzisiaj o godzinie 11 zagości u nas Justynka. Justynka już u nas była. A o godzinie 17 zagości Agnieszka i o godzinie 20, tak kochani, o godzinie 20. O godzinie 12 może będzie jakiś seans hipnotyczny, może jakiś relaksik. Kochani, specjalnie nie podałam nazwisk, żebyście zagościli, sprawdzili i pokochali te dziewczyny tak, jak ja również i Wy je pokochacie. Tak więc, kochani, życzę Wam, aby ten dzisiejszy dzień upłynął w miłej, serdecznej, ciepłej atmosferze i żebyście chociaż jedną kawusię wypili ze mną. Tak, 11, 17 i 20. Tyle mnie dzisiaj będziecie mieć. A ja Wam przesyłam całuski i do zobaczenia. Z tej strony Gabriela Klesser, Pogaduchu o Gabuchę, Matki Pytają.